W pierwszej części ostatniej sesji Rady Powiatu w roli głównej wystąpiła szkolna młodzież. Poznaliśmy bowiem skład Młodzieżowej Rady Powiatu Wieluńskiego. Uczniowie reprezentujący Radę otrzymali bowiem oficjalne akty powołania, a kto dokładnie wchodzi w skład Młodzieżowej Rady Powiatu, poinformował wszystkich starosta Maciej Bryś.
Zarząd Powiatu w Wieluniu z dnia 15 listopada 2024 roku powołał członków Młodzieżowej Rady Powiatu Wieluńskiego w osobach: pan Mateusz Greinert, pan Mateusz Patyk, pani Agnieszka Raszewska, pani Karina Lipińska, pani Aleksandra Sputowska, pani Marta Maj, pan Maksymilian Matyjas, pan Wojciech Zakręta, pani Anna Graczyk, pani Maria Stasiak, pani Amelia Biedal, pan Kamil Betka i pan Marceli Pietrzak. Serdecznie gratulujemy i życzymy owocnych obrad i dobrych pomysłów.
Młodzieżowa Rada Powiatu, jak nie trudno zgadnąć, będzie doradzać dorosłym radnym w sprawach ważnych dla szkolnego środowiska Wielunia. Choć w mieście były już młodzieżowe rady, to w powiecie zdarzyło się to po raz pierwszy. W dalszej części posiedzenia dorosłych już radnych poruszono kilka bieżących spraw. Te dotyczyły m.in. inwestycji na drogach, pracy aptek w dni świąteczne, czy też pomocy finansowej dla zawodowych strażaków.
W sprawie realizacji zadania pod nazwą Rozbudowa ulicy Wodnej wraz z odwodnieniem i oświetleniem na działkach numer ewidencyjnych, nie będę ich czytał, obręb numer 4, Wieluń, obszar miejski. Skąd się ta inwestycja o tej rozbudowie tu dzisiaj znalazła i zarząd ją przyjął? Dziękuję.
W sprawie realizacji zadania pod nazwą Rozbudowa ulicy Wodnej wraz z odwodnieniem i oświetleniem Zarząd Powiatu w Wieluniu uzgodnił pozytywnie zadanie rozbudowa ulicy Wodnej wraz z odwodnieniem i oświetleniem na wniosek pana burmistrza. Tak, dobrze mówię? Tak, pan burmistrz do nas wystąpił z wnioskiem o to, żebyśmy pozytywnie uzgodnili rozbudowę. I to jest tylko opinia pozytywna.
Ja jeszcze chciałem dopytać, kto będzie partycypował w kosztach tym?
Uzgodniliśmy. Nie no, to jest zadanie gminy.
Zadanie gminy, tak?
Tak, gminy Wieluń, tak.
Rozumiem, dobra, dziękuję.
Co wynika z tej analizy? Chodzi tu o analizę potrzeb tych aptek, otwarcia aptek. Więc czy chodzi mi tylko o konkluzję. Czy nadal na terenie powiatu wieluńskiego nie będzie całodobowej apteki? Czy to dalej będzie się odbywać tak, jak do tej pory się odbywa?
Będą 2 godziny w ciągu między tą 19 a 23, w związku z tym, iż jest apteka rajska otwarta od godziny 22, czyli będzie między 21 a 23.
Przeprowadziliśmy analizę, poprosiliśmy ze szpitala, ze świątecznej opieki lekarskiej, z ZSOR-u, również z NFZ-u o wystawianych receptach, o ilości przyjętych pacjentów, tak? I no, rzeczywiście ten ruch do 23 jest jak najbardziej uzasadniony, natomiast po 23 są to już rzeczywiście ilości malutkie, tak?
Czy w tym zakresie odnośnie funkcjonowania aptek zmieniły się przepisy? Bo kiedyś była mowa o tym, żeby samorządy partycypowały w kosztach funkcjonowania tych aptek w godzinach nocnych. Czy to jest w dalszym obiegu prawnym, czy to...
Znaczy teraz zgodnie z obowiązującymi przepisami, zgodnie z ustawą Prawo farmaceutyczne, dyżurem w dni wolne od pracy jest dyżur 4-godzinny między 10 a 18. Natomiast to mamy zapewnione, ponieważ apteka rajska jest otwarta codziennie od poniedziałku do niedzieli, w święta również, do godziny 22. Natomiast dyżurem nocnym jest te 2 godziny między 19 a 23. I do 23 jest to, przez te 2 godziny są płatne przez NFZ, natomiast po 23 no, koszty musiałby ponosić powiat jako sam, tak?
Dobrze, dziękuję bardzo. Właśnie to chciałem.
Czyli ja rozumiem, czyli to jest tylko dobra wola właściciela apteki rajskiej, tak, że ma do 23. I gdyby, no nie,
Nie, do 22. A nasz dyżur jest między 21 a 22. I teraz zgłaszają się apteki i będzie zarząd podejmował uchwałę.
rozumiem, bo na razie apteka ta polska czy na Targowej, nie?
Apteka na ulicy Targowej.
Drugie pytanie, punkt 3.4. Kiedy dyrektor PCPR otrzymała upoważnienie, bo wnioski można już było składać od 6 listopada, a jak sami wiemy, im szybciej te wnioski spływają, tym większa szansa jest na otrzymanie. Kolejne, jak została 4.7, jak została załatwiona prośba komendanta PSP o dofinansowanie do remontów?
Prośba pani dyrektor wpłynęła 12 listopada i była rozpatrywana na najbliższym zarządzie, czyli był to pierwszy zarząd po dacie opublikowania tego konkursu. Tutaj akurat nie ma znaczenia kolejność wpływania wniosków przy tym programie, więc spokojnie do 27 listopada był czas na złożenie wniosku i taki wniosek został złożony.
Jeśli chodzi o sprawę dotyczącą wsparcia finansowego dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, wpłynęło do nas pismo pana komendanta z prośbą o dofinansowanie zadań inwestycyjnych. Na dzień dzisiejszy udzieliliśmy odpowiedzi panu komendantowi, że Zarząd Powiatu pochyli się nad pomocą finansową dla komendy przy podziale nadwyżki budżetowej. Jednocześnie zagwarantowaliśmy, czy zaproponowaliśmy pomoc uczniów zespołu szkół nr 1 w ramach praktyk przy tych robotach wykończeniowych.
I na razie to wszystko. Dłuższa relacja z ostatniej sesji Rady Powiatu. Do zobaczenia u nas w temacie tygodnia, jak zawsze na zakończenie programu lokalnego TVK WSM. Zapraszamy zaraz po kulturze.